Spodziewałem się, ale tak bardzo długo wchodziliśmy w to spotkanie i na koniec już naprawdę graliśmy, graliśmy dobrze, a przede wszystkim walczyliśmy, ale jeżeli ktoś by mnie zapytał przed spotkaniem, to tak spodziewaliśmy się, bo oni zagrali bardzo dobry mecz zwycięski u siebie na inaugurację z Rzeszowem, więc ja myślę, że to jest drużyna, która powalczy w niektórych, powalczy, może myślę, że sprawi kilka niespodzianek, chociaż nie wiem, czy wtedy to będą już niespodzianki, bo oni naprawdę grają bardzo dobrze, przyjmują bardzo dobrze.
Ja myślę, że na chwilę obecną e, gramy bardzo e, często i e, fajnie, że e, jesteśmy w stanie dwóch, e, w dwóch zawodników dać tą samą jakość drużynie, więc to jest naprawdę rewelacyjne i, i ja myślę, że na każdej pozycji jesteśmy tu w stanie nie zejść z jakości grania. Ta nasza drużyna nie, nie pozbędzie się jakości grania, jeżeli będziemy grali różnymi, w różnych formacjach i, i to jest bardzo fajne i, i mam nadzieję, że, że ten pierwszy okres, bo jest niezwykle ciężki, przetrwamy i będziemy walczyć o każde zwycięstwo.
Tak, i, i gra się bardzo, bardzo trudno i, i na bloku, i w obronie, bo grają dosyć szybko, e, więc z tym mieliśmy bardzo duże, bardzo duże problemy.
Na pewno dzisiaj nasza zagrywka e, na początku bardzo kulała, robiliśmy bardzo dużo błędów. E, Myślę, że gdzieś tam z biegiem e, tego spotkania mogliśmy się troszkę rozwinąć. Każdy miał swoje momenty lepsze, gorsze na tej zagrywce, ale porównując te dwa mecze, ten pierwszy i ten dzisiejszy, no na pewno zagrywaliśmy dużo lepiej w Gdańsku. Robiliśmy przede wszystkim mniej błędów. No dzisiaj, dzisiaj to ryzyko często trzeba było podjąć, bo jednak drużyna z Katowic bardzo dobrze przyjmowała i na siatce robiła z nami co chciała. Zatem trzeba było to ryzyko wprowadzić, żeby chociaż wyeliminować dobrze grających środkowych.
Tak, no to cieszy na pewno, że ten tiebreak wywalczony z dwa jeden, bo przegrywaliśmy tutaj dwa jeden, no i miny były takie nietęgie, a, a wywalczyliśmy to i, i to bardzo cieszy, bo w takich meczach buduje się zespół. Oczywiście jesteśmy na początku rozgrywek, e, oczywiście straciliśmy jeden punkt, ale myślę, że takie zwycięstwa są, są bardzo ważne, szczególnie, że, że to dopiero druga kolejka i my tak naprawdę jeszcze gdzieś tam jakieś zagrania, akcje próbujemy się nauczyć na nowo. P- powiem tak, jestem przyzwyczajony do tego, że grałem codziennie i trzeba było się otrzepać i na jutro grać, więc y, trzy dni to jest naprawdę bardzo dużo. <laughs>